Ich weiß nicht. Was weiß ich? Wer weiß? Davon weiß ich nichts. Ich weiß Bescheid. To tylko niektóre z popularnych zwrotów, jakie możemy utworzyć z czasownikiem wissen. O jego znaczeniach, a także prawidłowym użyciu w zdaniu opowiem w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Zanim przejdziemy do tematu, chciałbym serdecznie Wam podziękować za dwa tysiące subskrypcji, jakie uzyskał ostatnio mój kanał. Vielen, vielen Dank! Czasownik wissen, którego główne znaczenie to wiedzieć, należy do grupy y, tak zwanych kilku czasowników mieszanych. Obok y, takich czasowników jak kennen, znać, bringen, przynosić, czy też denken, myśleć. Czasowniki mieszane są to czasowniki, które odmieniamy po części tak jak czasowniki regularne, a po części tak jak czasowniki nieregularne. Koniugacja, czyli odmiana czasownika wissen przez osoby w czasie teraźniejszym Präsens jest nieregularna i wygląda następująco. Ich weiß, ja wiem, du weißt, ty wiesz, er, sie, es weiß, on, ona, ono wie, wir wissen, my wiemy, ihr wisst, wy wiecie, sie wissen, oni wiedzą, Sie wissen, pan, pani, państwo wiedzą. Zdania, które stworzymy z czasownikiem wissen, to najczęściej zdania podrzędnie złożone. Zum Beispiel: Ich weiß, dass du ein guter Freund bist. Wiem, że jesteś dobrym przyjacielem. Ich weiß, dass du ein guter Freund bist. Albo Weißt du, wann sie zurückgekommen sind? Czy wiesz, kiedy oni wrócili? Weißt du, wann sie zurückgekommen sind? Inny przykład. Wer weiß, was dort passiert ist? Kto wie, co tam się stało? Wer weiß, was dort passiert ist? Forma czasu przeszłego Partizip zwei czasownika wissen to gewusst. I połączymy ją zawsze z czasownikiem posiłkowym haben. Zum Beispiel: Ich habe nichts davon gewusst. Nic o tym nie wiedziałem. Ich habe nichts davon gewusst. Albo gewusst wie? Genialnie, kapitalnie. Gewusst wie? W czasie przeszłym prostym Präteritum odmiana czasownika wissen wygląda następująco.
Ich wusste, ja wiedziałem. Du wusstest, ty wiedziałeś. Er, sie, es wusste, on, ona, ono wiedziało. Wir wussten, my wiedzieliśmy. Ihr wusstet, wy wiedzieliście. Sie wussten, oni wiedzieli. Sie wussten, pan, pani, państwo wiedzieliście. Zum Beispiel, wussten Sie, dass es ein Sonderangebot gab? Czy wiedział pan, czy wiedziała pani, że była promocja? Wussten Sie, dass es ein Sonderangebot gab? Oder ich wusste nicht, dass du in Urlaub bist. Nie wiedziałem, że jesteś na urlopie. Ich wusste nicht, dass du im Urlaub bist. Jednak wissen to nie tylko wiedzieć. Czasownikiem tym możemy zastąpić także słowo kennen, znać. Zum Beispiel, weißt du einen guten Mechaniker? Czy znasz jakiegoś dobrego mechanika? Weißt du einen guten Mechaniker? Oder wir wissen die Lösung nicht. Nie znamy rozwiązania. Wir wissen die Lösung nicht. W niektórych kontekstach możemy także zastąpić czasownikiem wissen czasownik modalny können, móc, potrafić. Zum Beispiel, er weiß mit den Menschen umzugehen. On potrafi obchodzić się z ludźmi. Er weiß mit den Menschen umzugehen. Oder ich weiß mir zu helfen. Potrafię sobie pomóc. Ich weiß mir zu helfen. W tym miejscu należy jednak pamiętać, że inaczej niż w zdaniach z czasownikiem modalnym können, w zdaniach z czasownikiem wissen bezokolicznik, który znajduje się na ich końcu, występuje zawsze z przyimkiem zu. I jeszcze kilka popularnych zwrotów z czasownikiem wissen. Ich weiß Bescheid. Wiem, wiem to wszystko. Ich weiß Bescheid. Wenn ich das wüsste, gdybym to ja wiedział. Wenn ich das wüsste. Tutaj mamy zdanie w trybie przypuszczającym Konjunktiv zwei. Was weiß ich? Kto to wie? Was weiß ich? Zwrot bardzo potoczny. Heutige Übung. Dzisiejsze ćwiczenie. Spróbujcie uzupełnić podane zdania czasownikiem wissen w odpowiedniej formie. Antworten schreibt bitte in die Kommentare. Odpowiedzi piszcie proszę w komentarzach. Es wäre alles für heute. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to tradycyjnie będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w następnym nagraniu. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Tschüss.